Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Old dream maker, you heartbreaker.
Śniadanie u Tiffany'ego. Cudowna Audrey Hepburn w roli Holly, takiej pani, która była utrzymywana przez bogatszych mieszkańców Nowego Jorku. I Paul. Paul to był facet, początkujący pisarz, który zamieszkał w tej samej kamienicy i za przyczyną piosenki Moon River się poznali. Paul, ta rola była rolą, którą odtwarzał George Peppard. Facet, który dla mnie zasłynął postacią zupełnie inną. Zasłynął postacią pułkownika Johna Smitha, Johna Hannibala Smitha w serialu Drużyna A, którą to namiętnie w dzieciństwie swym oglądał mój syn. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego Moon River? Dlaczego Moon River? Dlaczego y, śniadanie w Ameryce? W, u Tiffany'ego. Dlatego. Bo to jest Moon. Old School Tallow Shave Soap firmy Moon. Dzięki uprzejmości Bercika z kanału Kaprys Bercika Shave and Drive mam to mydło. Jak widzieliście, nie za bogato. Tego mydła jest. Widocznie Bercik je też bardzo lubił. Zostawił mi taki ogryzek, że mógł sobie spróbować, ale zostawił mi łącznie z y, oryginalnym tygielkiem. Więc fajnie. Wiecie co? Ja nie wiem, czy ja już nie nabiłem tego tubanda firmy Yaqi. To jest Yaqi Tuband. E, rączka Mysterious, czyli tajemnicza. Jest, jest piękna ta rączka, bo w momencie, kiedy ja, wy tego nie widzicie, ale kiedy światło przez nią przenika, to tam jest jakiś gwiezdny pył, to tam jest jakiś taka kosmiczne rodem z Gwiezdnych Wojen, takie klimaty widokowe. Super. A to jest mydło Moon. I teraz Coś, co mi się często zdarza. Zapomniałem mojego psikaczu nabić. <laughs> Ostatnio pamiętałem, ale dzisiaj nie. Smutną rzeczą tego psikaczu jest to, że jak on tak tą mgiełkę puści, to nie czuć, że ta woda była ciepła. Jeszcze chwilę temu. <laughs> Powiem więcej, ona jest nadal ciepła, bo jak łapiecie się za to, to jest ciepła, a jak leci tu chmurka, to już niekoniecznie. No. Tuband. To taki... Na czym polega ten tuband? Tuband, dwufazowość, byśmy powiedzieli po polsku. To jest pędzel, który jest po prostu mocno ciasno upakowany, ale miękki. Ale przez to, że jest ciasno upakowany, to ten jego backbone, czyli to podparcie, czyli progresja w momencie, kiedy na niego naciskamy, jest wyraźna. Dzisiaj wieczorne golenie zarostu trzy i pół dniowego. Dlaczego tak? A, bo zamiast się wczoraj golić, golę się dzisiaj. Zamiast wczoraj rano golę się dzisiaj wieczorem, bo w nocy udajemy się za nią na weekend w świat i sobie przez weekend się golił nie będę. Jak wrócę po weekendzie, znowuż będzie trzy, trzy i pół dniowy zarost, ale do ogolenia gołym ostrzem. Będzie brzytwa, będzie szawetka, coś z tych rzeczy. Pewnie prędzej szalet, szawetka niż brzytwa. Szaletka. To taki żarcik, który kiedyś wymyśliłem. Wiecie, bardzo słynne, powszechne, popularne perfumy dla kobiet. Chanel numer pięć. Jak coś pięknie pachnie, to mówi się mm, Chanel numer pięć. Ale kiedyś mi coś nie zapachniało ładnie i powiedziałem raczej szalet numer pięć. Nie? Czyli szalet, czyli publiczna toaleta. Ponownie w robocie Merkur trzydzieści cztery.
I ponownie moja ulubiona żyletka. O Jezu. Haha. Miało co golić, jak widzę. Moja ulubiona żyletka, czyli Treet Falcon. Węglowa żyletka, która dla mnie jest jednorazówką zdecydowanie, ze względu na swoje węglowe pochodzenie. Coś wam powiem. Po tym pierwszym przejściu to tak, wiecie, ostra żyletka, łagodna maszynka, nie czuć, że tnie. Nie. Ale niewiele czuć. Co do poślizgu, to ten poślizg jest dobry, ale nie rewelacyjny. Coś, czego bym się bardziej spodziewał. Ale, ale powiem wam szczerze, że to nie musi być wina mydła, to może być moja wina. Wystarczy, że trochę za mało wody będzie. Zobaczmy, jak będzie z drugim przejściem. Jak widzicie, namaczam. W końcu coś takiego jak tubant, czyli gęsto upakowany borsuczek. To ma zdolność magazynową, jeszcze zwłaszcza, że skubańcy lubią przyżreć. Tak. Domoczyłem i poślizg jest lepszy. Zdecydowanie inna bajka. Wniosek? Mydełko lubi wodę. Super. Teraz jest super. Teraz jest super. A teraz zobaczmy. Suche szpony. <laughs> Nawet na suchych szponach, no ale skóra jest lekko wilgotna. Jest poślizg. No to skoro jest, to jest. To tak ma być. Trzecie przejście, czyli pół przejścia, bo to poliki, wiecie. Poliki to są, wiecie, na gładko. Szyja od żuchwy w dół.
Niektórzy używają liczby mnogiej. Wynika, że nie mają za bardzo pojęcia o anatomii, ale lepiej, jak mówią, żuchwa niż szczęka, bo szczęka to jest to miejsce, gdzie się montuje, gdzie, gdzie natura zamontowała <laughs> nam zęby. To jest szczęka, czyli zęby, dziąsła to jest szczęka, a dolna szczęka zamontowana jest w żuchwie. Jednej żuchwie, bo tak się nazywa ta kość, która jest od tego zawiasu do tego, albo w drugą stronę, jak kto woli. To to jest żuchwa. To jest jedna kość. Merkur trzydzieści cztery C H D. Robi robotę, robi do roboty. Jest ok. To ja teraz się zmoczę na poważnie. Wiecie, tak sobie wygarniam z brody to mydełko, którego tam mi nie jest potrzebne. O, to zupełnie. I nakładam na głowę jako taką pierwszą warstwę poślizgową. I co widzę? Widzę, że, że muszę troszeczkę tego mydła nabić. Kawał pędzla, duża pojemność, ale skubaniec lubi zeżreć i efekt, jak widać, średni. Na twarz starczyło, na trzy przejścia w całości. Byłoby super nawet, nie? Ale jak trzeba te górne hektary opękać, to nie, to nie, to jeszcze nie. Ja nie wiem, czy to jest wydajne mydło. <laughs> Szczerze mówiąc, mało mnie to obchodzi. Mam tego kawałeczek i może tam przy okazji Coś tam zmierzę. Podam coś w liczbach. Ale jako rzekłem, nie wiem, czy Muna w ogóle tu w Anglii można kupić. Jeżeli tak, to za ile? W Polsce to wiem, że istnieje. To jest amerykańskie mydło w końcu. I to, co tutaj mi Bercik dał, coś tu na opakowaniu jest. Tak, sześć uncji. sześć O Z. sto siedemdziesiąt gramów. Taka solidna porcja tego mydła w tym pudle, nie? sto siedemdziesiąt gramów. Widzę, że moja stopa też chce być golona. Na stopę padło. E... Wow! Na bogato. Śliska rączka. Bezstratnie, czyli nic nie potłukłem. Maszynka w dłoń i heja! Wiecie, łagodniutka maszyneczka. Się okazuje, że być łagodniejsza od Leaf Thorn. Dlaczego? Bo jak do Leafa włożyłem maszyn- żyletkę, no, powiedzmy średnio agresywną, mianowicie Dorko. Jak do Leafa tą włożyłem tą żyletkę, to się urąbałem tu w to znamie. A tym jadę jak chcę i znamie żyje. Całe. Bezstratnie. Super, nie? Dobra. Zdjąłem tę pianę ze stopy, tam nie mam włosów, nie będę golił. Ech.
Jest w, w mydłach jest jeszcze taki problem, który się nazywa zapach. Dlaczego ja to nazywam problem? Bo niektóre firmy do swoich mydeł nie robią aftershave'ów. Po prostu jest tam mydło o zapachu bla bla bla. Aftershave'a z tej firmy o zapachu bla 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 nie ma. Wiecie, nie jest wielki problem, jeżeli to jest Fougère na przykład. Popularny zapach i masz mydło o zapachu Fougère i nie wiesz, co ze sobą zrobić. Weź Bruta, bo to też jest jakaś tam mutacja Fougère. Jest mydło o zapachu sandalwooda, czyli drewna sandałowego. Nie wiesz, co ze sobą zrobić. No jest tych sandalwoodów troszeczkę do wyboru na rynku. Na przykład jest Proraso Tops, czyli Taylor of Old Bond Street. No, dla bardziej wymagających jest Floris. Jest. Jest co wyciągnąć. A teraz mamy Moona na głowie. Ja nie wiem, czy ten Moon zwietrzał Bercikowi, no bo on go już ma jakiś czas. Ja dostałem końcówkę. Czy ten Moon już tak miał od nowości? Ten Moon jest taki, jest takim zapachem w tle. Więc co można? Tu można wszystko. Bo skoro jest old school, czyli jest prawdopodobnie po prostu w zapachu mydła. Zresztą takim przyjemnym, wiecie, takim leciutkim, mydlanym, takim bardzo leciutkim, takim. Mówiłem, że się na weekend udajemy za nią. Przez cały weekend golił się nie będę. A tam trzy cztery dni. Wiecie, do przeżycia wszystko jest bez golenia, więc na luziku. I dlatego tak starannie tutaj tę skro- czaszkę skrobię, żeby nie było problemów. Żeby nie było problemów typu, że jakieś kłaki rosną dziwne.
Dobra. Wracając do zapachów. Ten Old School to jest... Ja nie wiem, jak pachnie klasyczny barbershop. Tak do końca nie wiem tego. Ale wiem, jak pachniał zakład pana Struzika, do którego byłem przez mamę prowadzany jako pachole młode bardzo. W Zduńskiej Woli, gdzie się urodziłem, wychowałem, na ulicy, przy ulicy, przy ulicy dwudziestego drugiego lipca. Wszyscy i tak wiedzieli, że to Kościelna. <laughs> Do tego stopnia, że jak ktoś obcy przyjechał i zapytał o ulicę dwudziestego drugiego lipca, to nikt nie wiedział, a jak ktoś powiedział, ona się kiedyś nazywała Kościelna, to każdy wiedział. Wychodziła z jednego z rogów z rynków. W stronę kościoła oczywiście, który dzisiaj nie jest kościołem, tylko bazyliką mniejszą. Yy, nieważne. Tam przy tej ulicy miał pan Struzik swój zakład i ten zakład pachniał właśnie tak. Właśnie pachniał taką mydlaną świeżością. Taką samą mydlaną świeżością, jaką dla mnie dzisiaj pachnie ten Old School Tallow Shave Soap. Poślizg jest taki, no właśnie tallow. Taki pozostałość na skórze też jest taka mocno tallow. Przyjemnie. Podoba mi się to mydło. Naprawdę bardzo mi się podoba. To jest takie mydło typu kroop, czyli miękkie. Nie, to nie jest krem. To jest mydło, które bardzo przyjemnie, jak widać było, yy, zrobiło pianę i o którym widać, że się ogoliłem bezstratnie, żadnych czerwonych kropek. No może to bardziej zasługa maszynki, ale mydło też ma swoje tutaj udziały w tym. Bardzo dobre mydło, bardzo fajne, bardzo przyjemne. I co ja dzisiaj z tym zrobię? Myrsol. Dlaczego? Bo on też jest cholernie klasyczny. Myrsol jest mocno klasyczny Mocno alkoholowy, czego w ogóle nie czuję. To znaczy, oprócz tego, że łagodna maszynka i ostra żyletka, to jest fajny duet, o którym to duecie mówiłem, że to jest duet dla cery wrażliwej, bo nie drażni skóry. Zresztą dzisiaj rozmawiałem z moim kolegą Piotrem. Zapraszam na jego kanał. Piotruś Pan Vlog. On ma filmy zupełnie niegoleniowe, zupełnie inne i, i zobaczcie, bo warto. E, I Piotrusia ja namówiłem, żeby używał normalnych kremów do golenia czy mydeł. Jest mi za to wdzięczny. E, nadal używa tych żaluzji różnych, e, bo mówi, że maszynka go po prostu drażni, ale co powiedział o żaluzjach, że wiesz, wiecie, mówi on, normalnie to nie widzi, ale w kamerze widzi mnóstwo czerwonych kropeczek, bo tam się czwarty czy piąty raz ogolił tą samą głowiczką. No to jest właśnie to, o czym mówimy przy podrażnieniach goleniowych, że na przykład to żyletka już nie tnie, tylko lekko ciągnie, a jak lekko ciągnie, to wrażliwe cery mają to do siebie, że mają słabo osadzone mieszki włosowe i te mieszki włosowe, one są nadwyrężone i czerwienią. Są tacy, którym krwawią. Tak. Ja się cieszę, że nie jestem z tej szajki. Dobra, ludkowie. Znakomite golenie było, znakomite golenie było. Teraz przez tydzień się nie będę golił, znaczy przez, przez weekend się nie będę golił. Po weekendzie się ogolę czymś, znaczy mydłem tym samym, nie? Tylko czymś takim agresywniejszym, w sensie nowym ostrzem. Pewnie szawetka znowu jakaś pójdzie w ruch. Może niekoniecznie ta sama, czyli niekoniecznie na zwykłe żyletki, bo po paru goleniach, jakby to powiedzieć, chciałbym teraz coś może fajniejszego. Chociaż ta szawetka z tymi żyletkami nie jest zła, ale może feder? A może normalna brzytwa. W każdym razie trzeba mydło przeczołgać jeszcze raz po czymś, co daje mydle większy, większe wyzwanie. A z wami się żegnam na dzisiaj. Miejcie się pięknie, bawcie się dobrze. Życzę wam gładkości, przyjemności i do następnych spotkań. Cześć, dobranoc.